Na tych kanałach energetycznych zwanych meridianami są punkty pobudzające dany narząd, są punkty uspokajające, wreszcie są punkty <clears throat> śluzowe, bo taki układ tych meridianów stwarza to, że leżą one parami, nazywane to jest mąż i żona. I teraz, jeśli jest nadmiar określonej, widzi się, energii w danym meridianie, w danym narządzie, a to przykładowo, jeśli ktoś przychodzi i ma niemiarowość, skurcze dodatkowe serca, niemiarowość, arytmię, widać pobudzony, teraz można to próbować zmniejszyć nadmiar tej energii, nakłuwając na kanale energetycznym serca określony punkt. Nakłuwając, zdarza się pierwszy, drugi, trzeci, nie widać tego efektu. Więc są punkty śluzowe pomiędzy tymi meridianami i nakłuwa się wtedy z parą, z meridianem serca jest jelito cienkie. Więc nakłuwając punkt śluzowy jelita cienkiego, punkt śluzowy serca na meridianie serca, przeprowadza się nadmiar tej energii z punktu meridianu serca do meridianu jelita cienkiego, gdzie jelito cienkie nie cierpi na tym i tam nadmiar energii nam nie grozi. Jest jeszcze tak zwana reguła północ-południe, bo tutaj trzeba sobie powiedzieć, że obieg energii wewnętrznej chi następuje w ciągu 24 godzin i mniej więcej po 2 godziny w każdym narządzie jest szczyt, fala tej energii, która przesuwa się do następnego meridianu. I na przykład meridian serca, szczyt działalności jest jego między godziną 13 a 1 w nocy. Na przykład meridian pęcherza moczowego między godziną 6 a 8, 6, 7, 8 rano. Płuca między 3 a 5 rano. I jeśli się spyta kogoś, kto jeździ w pogotowiu, kiedy wzywają ciebie do napadów, powiedzmy, obrzęku płuc, astmy oskrzelowej, okazuje się, że o północy, wtedy kiedy, nad ranem, wtedy kiedy jest szczyt działania tego meridianu. Kiedy do ataków pęcherzyka żółciowego o północy, bo wtedy działa. Więc też można nakłuwać północ, południe, działając, Uspokajająco nam meridian, na przykład pęcherzyka żółciowego, działa się na serce. Cała filozofia leczenia akupunkturą polega na wyrównaniu tych w miarę możliwości. Mówi się, wszyscy naukowcy z każdej dziedziny mówią o jednym, o harmonii wewnętrznej. I teraz rolą akupunkturzysty jest sprowadzenie tych sił, prawda, żeby była mniej więcej wyrównanie, czy ujęcie tego nadmiaru, czy dodanie tego niedoboru.